11 lutego Mariusz Trynkiewicz może wyjść na wolność. To już zależy od sądu, czy on trafi do zakładu zamkniętego po odbyciu kary, czy wyjdzie na wolność. Ja to teraz nagrywam dla was. Jeżeli on wyjdzie na wolność, niech was nie ponoszą przypadkiem emocje. Wyszedł na wolność, zabić bestię. I dokonacie samosądu. Zlinczujecie człowieka. Zlinczujecie bestię, ale odpowiecie za człowieka. I wy traficie do więzienia na Bóg wie ile lat. Niedawno była taka sytuacja, że gdzieś, nie pamiętam nazwy miejscowości, samosądu dokonali i ludzie trafili do więzienia. Także uważajcie na siebie. I za bardzo pochopnie nie podejmujcie żadnej decyzji między sobą. A zabijemy bestię, a coś tam, a coś tam. Nie ma sensu. Przed chwilą to mówiłem. Zabijecie bestię, odpowiecie za człowieka. I wy uważajcie na siebie. Także mówię, ale jest nadzieja, że Trynkiewicz trafi do zakładu zamkniętego. To już zależy od sądu. Po prostu uważajcie na siebie, na swoje dzieci i nie podejmujcie zbyt, zbyt pochopnych decyzji, żebyście później nie żałowali do końca życia. Cześć.